Ma czternaście lat i zadebiutował w seniorskiej piłce nożnej. Niebywały rekord przyszłego piłkarza Manchesteru City. Mama Mbappe zamierza pozwać Paris Saint-Germain. Klub nie wypłacił Kylianowi osiemdziesięciu milionów euro. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Syn Zlatana podpisał umowę z A C Milanem. Modric i Vazquez oficjalnie odnowili umowy z Realem Madryt. Nowe koszulki F C Barcelony. Reprezentacja Polski spada w rankingu FIFA. B V B ma nowego, świetnego napastnika, a Mason Greenwood opuścił Manchester United. To są osoby, które ostatnio do nas dołączyły. Bardzo Wam dziękuję. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej, to zachęcam do dołączenia do nas, subskrybując kanał. Ja Wam życzę miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Wczoraj F C Barcelona zaprezentowała koszulki na nowy sezon. Nie wiem jak wam, ale mi osobiście bardzo się podobają i sądzę, że to może być sprzedażowy hit. Tym bardziej, że każdy będzie chciał koszulkę Lamine Yamala po tak fantastycznym Euro. Pierwsze skojarzenie, które miałem, to oczywiście koszulka sezonu dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty, ale jak sprawdziłem, to taki motyw koszulki podzielonej na pół pojawił się już kilka razy, między innymi w dziewięćdziesiątym dziewiątym czy dwa tysiące szóstym roku. Fatalne Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery w wykonaniu naszych piłkarzy sprawiło, że spadliśmy w rankingu FIFA. Obecnie zajmujemy dwudziestą ósmą pozycję, tracąc niemal osiemnaście punktów, a wyprzedzają nas takie kraje jak Iran, Australia czy też Ukraina. Aż o pięć pozycji awansowała reprezentacja Hiszpanii, ustępując jedynie Francji oraz pierwszej Argentynie. Spadek o trzy pozycje odnotowała Belgia, ale jest jedna reprezentacja, która pikowała z wysokiego C bardzo, bardzo nisko w dół, ponieważ aż o trzynaście pozycji. Mowa tutaj o naszym sąsiedzie bez dostępu do morza. Dokładnie tak, Czechy są aż czterdzieste siódme. Największym awansem za to może się pochwalić reprezentacja Wenezueli o siedemnaście czy Turcji o szesnaście miejsc. Kolejnym Robertem Lewandowskim czy też Erlingiem Haalandem w B V B będzie Serhou Guirassy. Wczoraj ogłoszono jego podpisanie i dwudziestoośmiolatek będzie piłkarzem Borussii Dortmund do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Co ciekawe, to jego przenosiny z V F B Stuttgart wisiały na włosku, a wszystkiemu winna była kontuzja. Co ciekawe, to jego testy medyczne odbyły się już kilka dni temu, ale czekano z ostateczną decyzją na informację od lekarzy, czy uraz będzie wymagał operacji, czy jednak nie. Okazało się, że operacja nie będzie konieczna i dzięki temu za siedemnaście i pół miliona euro dołączył do B V B. W poprzednim sezonie wspólnie z kolegami wyprzedził między innymi Bayern Monachium, zajmując drugą pozycję w tabeli, a w Bundeslidze zdobył aż dwadzieścia osiem goli. Jeśli oglądaliście poprzedni film, to na pewno pamiętacie, że mówiłem o tej przyśpiewce piłkarzy Argentyny po zwycięstwie w Copa America. Ona odnosi się do pochodzenia wielu piłkarzy reprezentacji Francji.
Sugerując, że nie są oni rodowitymi mieszkańcami tego kraju. Ją zainicjował Enzo Fernandez i abstrahując od tego, czy mówił prawdę, czy też nie, chyba zgodzimy się, że nie było to coś miłego. Darren Bent, czyli były reprezentant Anglii, powiedział, że Enzo z tego powodu może mieć spore problemy w szatni. Jego zdaniem przeprosiny nie wystarczą, a on sam stracił zaufanie wśród kolegów. Jak sprawdziłem, to w pierwszym składzie The Blues w tym momencie występuje czterech Francuzów. No i ciekawie, czy te zachowanie faktycznie aż tak bardzo popsuje atmosferę w szatni. Ciekawego piłkarza będziemy mieli na włoskich boiskach, ponieważ Maksymilian Ibrahimowicz podpisał umowę z A C Milanem. Nazwisko nie jest tutaj zbiegiem okoliczności, jest on faktycznie synem Zlatana. Jest to jego pierwsza profesjonalna umowa, ale na występy w głównym składzie Milanu raczej się nie zanosi. Co prawda to właśnie w Mediolanie od kilku lat trenuje, jest skrzydłowym, ale nie zdobywa wielu bramek i zanotował tylko jedną asystę na czterdzieści dwa mecze. Liczby tutaj w ogóle nie powalają i przypuszczam, że gdyby nie nazwisko, to do podpisania umowy nigdy by nie doszło. Niemniej jednak życzę powodzenia, wielu bramek, wielu asyst i mnóstwa sukcesów. Po głośnym przywitaniu Kyliana Mbappé w Realu Madryt tym razem potwierdzono przedłużenie umowy z Lucasem Vazquezem. Potwierdzono, że umowa będzie obowiązywać do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co ciekawe, jest on zawodnikiem królewskich od dwa tysiące siódmego, a w pierwszym składzie występuje od dwa tysiące piętnastego roku. Real Madryt potwierdził także pozostanie Luki Modricia na kolejny sezon. Mason Greenwood nie będzie już piłkarzem Manchester United. Choć w momencie nagrywania tego filmu nie pojawiło się jeszcze potwierdzenie tego transferu, to on będzie występował dla Olympique Marsylii. Dwa dni temu wieczorem pojawił się we Francji, a na lotnisku przywitało go wielu kibiców tego klubu. Najpewniej wczoraj przechodził testy medyczne, a potwierdzenie transferu to kwestia dni albo nawet i godzin. Wiadomo, że w klubie będzie on zastępował Pierre-Emericka Aubameyanga, ponieważ Gabończyk został piłkarzem saudyjskiego Al-Qadsiah, które w tym sezonie będzie beniaminkiem w najwyższej klasie rozgrywkowej w Arabii Saudyjskiej. Wracając jednak do Masona Greenwooda, to Czerwone Diabły w tym momencie dostały za niego trzydzieści milionów euro i zapewnili sobie także pięćdziesiąt procent od kolejnego transferu. Mi jako kibicowi United szkoda jest, że historia wychowanka tego klubu zakończyła się w taki, a nie inny sposób. Niemniej jednak my na szczęście dalej mamy Anthony'ego i wspólnie na prawym skrzydle będziemy dalej mogli kopać się po czole. Natomiast na Old Trafford zawitał Leny Yoro z Lille. Na tego zawodnika od dłuższego czasu czaił się Real Madryt, ale nie chcieli oni spełnić żądań francuskiego klubu. Lille oczekiwało ponad sześćdziesięciu milionów euro. Oni oferowali niespełna połowę tej kwoty, a sam zawodnik nalegał na przyjęcie oferty królewskich. Wtedy jednak pojawił się Manchester United i według medialnych informacji zapłacili za niego ponad sześćdziesiąt milionów euro.
Oczywiście ta oferta została zaakceptowana, a hiszpańska marka podała, że Yoro został zmuszony do podpisania umowy. Ponoć straszono go, że jeśli tego nie zrobi, to cały kolejny sezon przesiedzi na ławce rezerwowych. Przyznam się, że tego piłkarza to ja prawie w ogóle nie znam. No co prawda słyszałem o nim, ale Liga Francuska nigdy nie była mi bliska. W każdym razie jest to środkowy defensor, który ma niespełna dziewiętnaście lat i od początku kariery występuje w Lille. Grał praktycznie każdy mecz po dziewięćdziesiąt minut i zbierał pozytywne opinie, jednak zobaczymy, jak zweryfikuje go Premier League. Kylian Mbappe jest już piłkarzem Realu Madryt, ale dalej w stu procentach nie jest rozliczony z Paris Saint-Germain, no a raczej to francuski klub nie rozliczył się z Kylianem Mbappe. Okazuje się, że Kylianowi zgodnie z podpisanymi umowami należy się około osiemdziesiąt milionów euro zaległego wynagrodzenia. Wynika to z faktu kilku niewypłaconych premii oraz dwumiesięcznej wypłaty w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jego mama w rozmowie z Le Parisien wyznała, że jeśli klub nie zdecyduje się wywiązać z podpisanej umowy, to ta sprawa zostanie skierowana na drogę sądową. Ponadto dowiedzieliśmy się, że Kylian poza jednym razem zawsze samemu spotykał się z prezesem Paris Saint-Germain, a nie w jej obecności. Dodała, że nigdy nie było problemu aż do momentu, gdy to w lutym Kylian oznajmił prezesowi, że opuszcza klub. Wtedy relacje i kontakt z właścicielami Paris Saint-Germain uległy znacznemu pogorszeniu. czternaście lat i dwieście dziewięćdziesiąt sześć dni. Tyle miał Cavan Sullivan w momencie swojego debiutu na boiskach M L S. Amerykanin występuje dla klubu Philadelphia Union i w ostatnim spotkaniu z New England Revolution pojawił się na murawie w osiemdziesiątej piątej minucie. Tym samym pobił rekord najmłodszego piłkarza w lidze o trzynaście dni. Co ciekawie, to Philadelphia Union występuje także jego starszy o pięć lat brat. Co więcej, w dwa tysiące osiemnastym roku ma on dołączyć do Manchesteru City. Nie znalazłem oficjalnego potwierdzenia tej informacji na klubowej stronie, jednak Fabrizio Romano, jak i amerykańskie media zgodnie informują, że taka umowa została podpisana w marcu tego roku i na jej mocy do osiemnastego roku życia będzie kopał piłkę w ojczyźnie. Na dzisiaj to już koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do tego momentu. Oczywiście zachęcam Was, aby do nas dołączyć, subskrybując kanał. Zachęcam do obejrzenia tego poprzedniego filmu, gdzie szeroko omawiamy prezentację Kyliana Mbappe w Realu Madryt. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!